Andrzeju, nie denerwuj się, taki jest słynny tekst, słynny na YouTubie. Denerwowałeś się, denerwujesz się, czy już z ciebie zeszło to, co się w zeszłym tygodniu działo w Oberstdorfie?
No, zeszło, jak najbardziej. To długo, długo nie można tego trzymać w sobie. Był lekko się tam zdenerwowałem, wkurzyłem, trochę frustracji, ale z trenerem porozmawiałem też i po prostu trzeba z chłodną głową teraz podejść do konkursów na dużej skoczni i wyciągnąć wnioski z małej i iść na dużą.
A jesteś z tych, którzy długo w sobie mielą takie rzeczy, czy raczej jak za naciśnięciem przycisku rozmowa z trenerem i koniec?
Znaczy byłem takim, który długo potrafił, nie wiem, cieszyć się z sukcesu albo długo użalać się nad sobą z powodu porażki, ale właśnie w tym sezonie już dużo, dużo się nauczyłem i właśnie po dobrych skokach w Zakopanem też długo nie było jakiegoś świętowania, tylko szybkie zejście na ziemię i trzeba od razu myśleć o kolejnym konkursie, także tutaj jest to samo i to, że było trochę frustracji i takiej złości, to też później rozmowa z trenerem i teraz jest no, już następne zawody i trzeba po prostu inaczej do nich podejść, bo też trochę za bardzo może jakby chciałem.
No tak, to były twoje pierwsze mistrzostwa świata, więc ja to też gdzieś tam podświadomie rozumiem.
No tak,
A nawet jak powiesz, że się wyłączyłeś na 100% i chciałeś podejść do tego jak do każdych kolejnych zawodów, to no kurczę, to jednak gdzieś tam się czuje, że to jest trochę inna impreza.
no czuję się, ale właśnie myślę, że nawet w moim odczuciu nawet nie było to w taką stronę, że jest to większa impreza jak Puchar Świata, tylko wydawało mi się, że to jest mniejsza impreza. Nie miałem czegoś takiego, że też muszę komuś coś udowodnić, czy muszę jakoś lepiej skakać, tylko właśnie brakowało mi, wydaje mi się, że trochę takiego, nie mogłem się skupić trochę. Myślę, że właśnie takie właśnie o skupienie bardziej chodziło.
Rozumiem.
Dziwne uczucie, ciężko to wytłumaczyć.
Rozumiem. To generalnie skoki narciarskie ciężko jest bardzo często wytłumaczyć, bo ciężko jest też wytłumaczyć, dlaczego Piotrek, który na przykład w kwalifikacjach męczył się niemiłosiernie, przyszedł w sobotę nakręcony i nie pozostawił wątpliwości.
No, to jest ten taki sport i to też jest dyspozycja dnia, czy Nawet sposób myślenia danego dnia, myślę, że to ma wpływ na oddawane skoki. No nic, trzeba wziąć od Piotrka jakąś <laughs> tego frugo i
Właśnie chciałbym, żebyśmy dwa pytania poświęcili Piotrkowi. Zapytał mnie ktoś po tym konkursie piątkowym, czy jego sukces też pomoże całej drużynie, całej reprezentacji, bo na przykład w twoim przypadku nikt nie będzie analizował, o, że tam Stękała był 30, tylko wszyscy się skupią na tym, że mamy mistrza świata i ty będziesz mógł się troszeczkę spokojniej odbudowywać, bez jakiejś wielkiej presji.
<laughs> nawet jakby ktoś na mnie nakładał jakąś presję, to nie będę się tym przejmować. Chyba że to już będzie taka no, presja, że już naprawdę nie będzie się dało jej odepchnąć na bok, ale no, do tej pory nie dostałem czegoś takiego. A myślę, że sukces Piotrka no, jak najbardziej wpływa na całą grupę, bo tak jak on też powiedział, że to jest sukces całej drużyny i no, mówiłem po swoim skoku, że nawet jak jestem lekko tam zdenerwowany, to wierzę w gościa, który tam został na górze i wygrał to i od razu inaczej odwraca się wszystko i cieszymy się z tego, że udało mu się wygrać, bo na pewno na to zasłużył. Ale też no, teraz musi o tym na chwilę zapomnieć i zdobyć złoto na dłużej. <laughs>
O kurczę, to widzę, że plan już ma <laughs> rozłożony, dobrze. Jak się patrzy na Piotrka, czy jak się patrzy na Dawida, to ty jesteś z pokolenia, powiedzmy, troszeczkę młodszego od nich. To też jest chyba takie motywujące, że wcale nie trzeba w wieku 24, 5, 2 lat być na szczycie, bo koledzy z reprezentacji pokazują, że i po 30 spokojnie można skakać i wygrywać. Ta granica też się trochę przesunęła.
No jak najbardziej. Nie ma... Dopóki coś się robi, to zawsze ma się właśnie nadzieję, że będzie coś z tego, także jak najwięcej od nich czerpię, uczę się od nich, ale też nie jest to powiedziane, że uczę się tylko od Dawida, Kamila czy Piotrka, bo tak samo od Klimka czy od Kuby mogę coś się nauczyć i również podpatruję ich. To nie jest tak, że oni są najlepsi i po prostu klapki na oczy i nic więcej nie widzę poza tymi trzema gościami, bo myślę, że od każdego można coś wyciągnąć, coś czerpać jakieś inspiracje czy motywacje. Tak samo jest ze sztabem szkoleniowym, bo na sukces nie pracuje tylko jedna osoba i nie jest to tak, że tylko ja wygrywam i ja jestem za to odpowiedzialny, tylko jest odpowiedzialna za to bardzo, bardzo duża grupa ludzi, także
Tym bardziej, że każdy trener jest trochę inny, ma inne podejście i tak dalej.
tak jest. No, ale do tego mamy wielkich mistrzów, więc czerpiemy jeszcze od nich i uczymy się, nie? To głównie o to chodzi, że trzeba się uczyć.
Fajnie ktoś napisał w internecie, że w sobotę w konkursie drużynowym wśród Polaków będzie 3 mistrzów świata.
W takiej drużynie to aż przyjemność skakać.
No to trzeba wygrać i być czwartym już. <laughs>
<laughs> No właśnie, bo to też paradoks, ale to też pokazuje siłę naszej drużyny, że ja mam takie poczucie, że wam jest trudniej się dostać do tej czwórki na Mistrzostwa Świata, niż później walczyć w konkursie, w kwalifikacjach w konkursie, bo poziom reprezentacji Polski jest naprawdę bardzo wysoki.
Tak jak mówię, mamy najlepszy sztab chyba, to i mamy super atmosferę w tym, także myślę, że będzie dobrze.
Pewnie, że będzie dobrze. Przenosząc już się na koniec tej rozmowy na dużą skocznię, pamiętasz Oberstdorf sprzed 2 miesięcy? Ja akurat doskonale to pamiętam, bo po twoim drugim skoku to myślałem, że akurat Piotrek przeskoczy przez tą bandę reklamową. Tam było szaleństwo. Takie dobre momenty gdzieś kolekcjonujesz w swojej głowie, żeby je później odświeżać, czy to nie ma sensu?
Na pewno tam troszkę cofnę wstecz i popatrzę, jak wychodziły mi skoki na tej skoczni, bo czy latem, jak mi zaczynało dobrze iść, to było na tej skoczni, ale teraz jest marzec już?
No znów jest prawie lato.
No już jest marzec, a wtedy tam nie wiem jaki był miesiąc.
<laughs>
To też już jest, no to nie jest to samo, co było wtedy. Mogę skakać znacznie lepiej, a mogę też gorzej. Oczywiście idę tam z takim nastawieniem bojowym i z takim uśmiechem i oczywiście dalej będę się bawić, bo to, że na te ostatnie konkursy mi nie poszły, to mimo wszystko uczę się dalej i czerpię jak najwięcej z tego i myślę, że to będzie tylko procentować. Do tego ciężka praca i będzie okej.
A czy na dużej skoczni może ci być łatwiej niż na tej normalnej? Bo o tobie też się zwykło mówić, że im większa skocznia, tym dla Andrzeja lepiej.
No, wierzę w to głęboko, bo już nie mogę się doczekać w sumie iść na ten większy obiekt. Oczywiście lepiej, wolę skakać na większych obiektach, czuję taką większą swobodę, tak mi się wydaje, że większą swobodę i więcej z radości mogę z tego czerpać. I mam nadzieję, że tak będzie to, co mam w głowie. Mam nadzieję, że będzie dobrze, ale co będzie, to nie będzie. Nie napalam się i czekam po prostu.
Tej radości ci życzę na ten tydzień. Niech to będzie dobry tydzień.
Dzięki. Taki słoneczny, nie? No.
Pewnie, pięknie. Chociaż ma padać śnieg w piątek i sobotę podobno. Ale
Ale to pożyjemy, zobaczymy.
pożyjemy, zobaczymy. Dziękuję.
Dzięki.
Dzięki, Andrzej.
Dziękuję.